Five Nights at Freddy's. To gra, którą osobiście, przynajmniej pierwszą część, uznaję za dość nudną, powtarzalną i nie tylko ja zresztą. Niemniej jednak całe lore wobec, wokoło całego FNAFa uważam za naprawdę spoko. Wkręciłem się w to. S C P to jest seria, o której nie wiem kompletnie nic. Kilka razy grałem w Secret Laboratory, więc nie oczekujcie ode mnie, że będę cokolwiek wiedział na ten temat. Natomiast wiem, że w dniu dzisiejszym gram w grę stworzoną przez człowieka, który dla wielu jest idolem. A nie muszę przyznać również. Tak nieskromnie, powiedzieć, że dupsko. Anyways, e, S C P Endurance. I no co mogę powiedzieć, ta gra jest popierdzielenie straszna. Przynajmniej z tego co wiem, bo to wcale nie tak, że nagrywam wstęp zaraz po nagraniu gameplayu, bo początek się spierniczył. Więc yy, fajnie. Podejrzewam, więcej ustawiałem ekran niż będę w to grał. Ale zobaczymy. A i horrorek będę miał pełno w gaciach, dlatego jest kamerka. Nowa gra. No i zaczynamy wczytywanie. Uuu, zaczynamy. Logo S C P.
Are you tired of lackluster food and cell conditions?
To akurat wiem.
Or maybe you ended up in the solitary room for inappropriate behavior during your daily routines.
<laughs> No, fajna reklama.
Worry not, Class D personnel. We got you covered.
<laughs> No tak, dupaki.
Behold, the Endurance, our brand new program. We want you to put your skills into practice in a variety of tasks currently unattended in our facility. As you know, S C P is an organization pieced together to make the world a better and safer place for both humanity and our specimen.
Safer!
We're like a giant mechanism.
Safer! S C P Safer!
To sustain its perfection for years ahead, some maintenance practices are heavily required.
sto procent confirmed. Nikt tu jeszcze nie zginął.
Recently, we found out about a few faulty parts holding our facility back.
No i się zaczyna. No to będzie...
But thanks to our brilliant management, a swift and organized removal of said defects has been arranged.
A, jednak jeszcze nie. Jednak jeszcze nie.
And that's where you come in. We need you to fill in these empty spots to keep our organization running. Don't let your lack of qualifications be a concern. Presented solution is just a temporary measure, so you won't have to struggle for long.
O! Jak nie potrzeba wykwalifikowanych, to ja się zgłaszam. Idealnie się nadaje.
It also means you have a limited time to gather an additional food service for the next year. And who knows, if you happen to be a bad boy, you could shed some light on your future and say farewell to your nasty solitary room once and for all.
Hm.
Sounds amazing, right? So join us right now.
No. Jak się wpakuję do trumny...
Log in with your credentials in the terminal, and you will be presented with a variety of jobs to choose from.
O, myślałem, że będę musiał się tu logować, ale nie. Jeszcze nie. <laughs>
We count on you, Class D.
Let's make our world a happier place.
Mmm, zaczęło się.
Together.
Zaczęło się. Together! <laughs> Aż się nawet z logiem zsynchronizowałem. No proszę bardzo. Eee, zaczyna się okej. Boję się, że będzie sporo wątków, które będziecie musieli mi wytłumaczyć w komentarzach odnośnie właśnie S C P-ków. Więc je... O nie, noc pierwsza. Ja już wiem, co to będzie wyglądało. No Five Nights at Freddy, dobra, kto dzwoni? Konserwator, heja.
Hi there, I'm Ronald. Welcome to the Endurance Program.
No witaj, witaj.
You chose, or perhaps you've been forced to work, as a night guard here on level eight.
Aż mi się Half-Life przy, przypomniał.
Tonight, I'll be teaching you how to operate this junky camera system.
Nie wiem czemu. O dobra, noc tutorialowa może być.
I'm a maintenance engineer, so keeping this crap in decent working condition is basically my only duty here, so I'd be the best person to draw you in.
Mo, mo, może być. Cały czas bawię się kamerą, bo nie wiem, czy jest dobrze ustawiona. Jedyne, na co mam nadzieję, to że mikrofon dobrze jest ustawiony, ale whatever.
No worries, I'll go easy on you. And just don't tell the rest of the staff I said that. They would love to see you running headless. I don't really share their attitude, though. As you can see, there's a P C station for your disposition.
No spoko.
It's rocking an early version of our software on it.
No.
Hence, there's that weird terminal thing on a monitor to your right.
Faktycznie jest.
But it's not as complicated as you'd think.
O nie, drzwi.
Its main purpose is running some essential commands and logging in, since user interface assets aren't ready for that yet.
<laughs> No spoko.
It also powers up a camera system, which is an essential tool for this job. So you absolutely need to keep this thing running. For security measures, the passwords on every computer here in the facility are changed every day.
Okej. O matko, ja to będę musiał wpisywać?
Since you're a Class D and you have no permissions around here, I'll be leaving a sticky note with a passcode for you.
O matko.
So, shall we try to see if you'll be able to run this thing?
No to to będzie przydatne. <laughs> No, tutorial, give me, jak to...
I'm going to remotely pull the plug in your area. Cutting off the power means you'll have to boot this machine up again from the ground up.
Ja sobie robisz.
Here's what you'll have to do.
Okej.
Flip the lever on the wall in front of you to get your room some juice. Then power up your P C, that boxy thing on the right of your table.
Że to, tak? A nie, to, o kurczę.
You'll have to wait a few seconds for it to boot up, and then it should ask you for a password.
To to, co cały serwer mi dali. No dobra.
Type in whatever's on that sticky note. If done correctly, we should be able to speak again. Ready?
Absolutely not. Wow. Nice, nice, nice. Ale e, daj mi dostęp do komputera, halo. A, no tak, muszę go najpierw włączyć. That have a sense. And... A, dopiero muszę włączyć, to trochę trwa. Ciekawe, czy to może się samo robić? Może, dobra.
Dobra, siadło, siadło. Uprawnienie poziomu drugiego. Okej.
Looks like this is gonna be easier than I thought.
Hello.
Well done.
Tu w ogóle wentylacja jakaś, biblioteka.
Let's familiarize you with the cameras.
O kurczę.
There are three floors for you to watch over.
Kamery teraz, tak?
Each has a set of cameras.
O matko.
Some of these hang in dark places and have been equipped with lights. If there's a flashlight available, a text in the top left corner of your camera feed will appear.
Wentylacja?
Pressing Z on your keyboard activates the light. Of course, you have one of these flashlights with you in the office as well, but you need to keep in mind all of them consume power when used.
O, ja mam tu więcej tego! Ja mam tu więcej kamer. O, w mordę. Ej, ja już jestem...
Sounds like now would be a good time to talk about power management.
O kurwa, czekaj, co ja zrobiłem?
This night's an easy one.
He?
For practice purposes, you've been provided with unlimited power.
O nie, zarządzanie baterią.
Tomorrow there will be a limited energy pool for your night shift.
Wow.
Things that may drain your electricity are lights, P C, camera system, ventilation, and a door. Yes, that door on your right.
Wentylacja?
Hence that usage meter is overloaded.
O nie.
But there are ways you can save some of that precious energy. Uh, there's a link to the ventilation system on Cam two D.
No jakie?
By clicking on a server unit on the left, you're able to toggle ventilation on and off. But you have to keep in mind we're deep underground.
O matko. Czyli, że ja będę musiał zamykać wentylację z poziomu komputera.
You still need to be able to breathe.
O, ale to będzie przerąbane.
Another way is putting your P C to sleep when it's not in use. It consumes less power, wakes up crazy fast, and starts right where it left. You can do that by pressing X on your keyboard. Oh, uh, I almost forgot.
Jak?
There's a replica of a mask of S C P zero thirty-five for you to use.
Co?
Being a guard among these crazy abominations is no easy task, but it may help you fool some of them.
Maska.
And that's it.
Maska.
I need to go help the others now. Remember what I said.
Gdzie jest ta ma- O, dobra, jest maska.
And be sure to make use of a library on the left monitor to look those S C Ps you're about to encounter up. It may save your life.
No, na razie nie ma niczego, tak?
Hang in there, and good luck.
Powodzenia, dziękuję, przyda się. Przyda się, dobra. Eee, Okej, pod X-em faktycznie się włą- wyłącza i nie mogę go włączyć. Okej. X D. A nie, mogę go tutaj. Dobra, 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 nieważne. No, faktycznie ci y, szybko się włącza. Y, drzwi. Drzwi nie mogę wyłączyć. Wait a sec. A to teraz, żebym sobie światła wyłączył i będę musiał włączyć komputer od nowa. Okej, i co ja teraz mam zrobić? Znaczy, no ja teraz wiem, że... A, super. Yy, przetrwać. N procent A A T. Ale po prostu zastanawiam się, jak się używa te drzwi teraz. Niby się yy, powinno używać przyciskiem, ale jednak coś nie siedzi. Wait, ventilation. Ventilation. Eee, Kto tak głośno ustawia alarm, kurde? Już się przestraszyłem. <laughs> O, dobra. Um, I guess zaczynamy. Dopiero teraz. Tutorial był szybki i boję się, że nic z niego nie wyciągnąłem. Ale to się jeszcze zobaczy. Noc druga. Nie chcę maski teraz. Yy, give me a sign. Z czym teraz? O! Teraz mogę zamykać? Mogę. O, ale to zapierdziela baterię, okej. Yy, komputer raczej będzie musiał chodzić cały czas. cztery J O F siedem. Ponieważ jest wentylacja. So... Dalej nie wiem, jak się wyłącza. Not gonna lie. Z czym walczę na razie? Z niczym. Ale to się pewnie zaraz zmieni. Nie, kamery są tu. O kurde, już się zaczęło coś... O chuj! Co się dzieje? Co jest, kurwa? Eee, the, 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 the fuck, the fuck, the fuck, the fuck, czekaj, czekaj. Nie, nie chcę wychodzić do menu. Jak się to wyłącza? Wait, what happened? What happened? What happened? What happened? What happened? Stop. Kamery, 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 kamery. On się cały czas przemieszcza. Ja jestem na którym piętrze? Na E, tak? Nie poszło mi najlepiej. Ta gra jest bardziej complicated, niż myślałem. Ogółem chodzi o to, że mam na niego nie patrzeć, ale jak już popatrzę, to on się do mnie zacznie zbliżać. Yy, pff. Tak, to jest mądre. Tylko boję się, że ja tak czy siak na niego spojrzę. No, no to jest... Dobra, yy, widzę dziewięćdziesiąt sześć, nie włączam kamer, po prostu zbarykaduję się, I guess. Don't know, I, ja nawet nie wiem, czy pierwszą noc przejdę.
Ja autentycznie się boję, że ja pierwszej nocy nie przejdę. I dopiero będę musiał się pytać, jak to <laughs> przejść. Tak jak to było z F N A F-em. Chociaż F N A F-a to akurat dostałem już kilka porad przed... Yy, a. E, M N Q J C. To cały czas się generuje losowo. E, dostałem info jeszcze przed nagrywaniem. Więc git. O! Nie striggerował się chyba. Ja muszę... Nie mogę wyłączyć lampki. Coś mi wlazło chyba. Nie, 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 nie patrzymy. Ej, to był Peanut? To chyba był Peanut. Ja mam, kuźwa, na podglądaną jednostkę. sześćdziesiąt dwa. Okej, dobra, sześćdziesiąt dwa. Yy, to jest coś innego. Okej. Obiekt jest drapieżny z charakteru i będzie... Wypier... Co to kurwa jest? Wydupiaj mi stąd! Wait, ja muszę zobaczyć, czekaj, czekaj. Wobec wszystkiego, co znajduje się w pobliżu sześćdziesiąt jeden. Okej, okej, okej. Yy... Vent, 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 vent. Aha, to jest kamera na vent skierowana. Dobra, rozumiem. Rozumiem, rozumiem, rozumiem. Yy... Okej, Cam cztery C. Ale ja nawet nie wiem, co, jaka jest mapa. Ej, czemu tu... Oni... O nie, to jest koridor z F N A F dwa. W ogóle energię cały czas zapierdzielam. Nie, sorry, ta gra nie jest dla mnie po prostu, nie? Ja się tego... Ej, czekaj. Batery. Batery, znowu będę miał problem z baterią i to taki... Jebitny. Yy, mogę go włączyć jakoś? A, tutaj muszę kliknąć, żeby go włączyć. Kurwa! Przestań! Uff. Wow. Yy... Ja się boję. Ja się kurwa boję. I to tak potężnie. To nie są gry dla mnie. Ja nie wiem, czy chcę tą serię kontynuować. A, a, a autentycznie. Psycha siada i to w kurwę. Nie, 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 jak to? Co? Co to kurwa było? Co to są za efekty, kurwa, nie, nie, nie wchodź mi. Kurwa!
Przynajmniej nie wyskoczył mi na ryj tak jak ostatnio. trzy szesnaście. Więc yy, no. <laughs> I guess na teraz to tyle. Jeżeli ta gra po prostu nie będzie dla mnie, to po prostu nie będzie dla mnie, ale no w gaciach już mam pełno. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Do następnego. Cześć!